Dzień dobry, nazywam się Ewa Marcinkowska i z wielką przyjemnością zapraszam Państwa w sobotę dwudziestego dziewiątego czerwca na Targi Książki Patriotycznej. Jest to wyjątkowa okazja, ponieważ będą mieli Państwo możliwość zakupić naprawdę dobre książki. Książki, które trudno kupić w innych księgarniach. Również będą mieli Państwo wyjątkową okazję porozmawiać z autorami, między innymi z panią doktor Lucyną Kulińską, z panią doktor Magdaleną Ziętek-Wielomską, z panem Adamem, profesorem Adamem Wielomskim, z panem Tomaszem Cukiernikiem, z, panie, z panem Marcinem Rolą, z panem Szlachtowiczem i długo, długo można by było wymieniać. A na stoisku wydawnictwa Trzy Dom będę również i ja. Będę sprzedawać moją nową książkę Zielony Armagedon, Koniec świata, w której to po prostu wprost pisze o działaniach globalistów, którzy pod pretekstem ratowania planety próbują przejąć władzę nad światem i jego zasobami, a także również nad nami ludźmi. Proszę Państwa, serdecznie, serdecznie zapraszam. Przypominam, sobota, dwudziestego dziewiątego czerwca, Katowice, Hotel Diament, ulica Wita Stwosza, numer trzydzieści siedem.